Siemaneczko wszystkim, witam was w kolejnym odcineczku z First Looka najnowszego dodatku do The Sims cztery, czyli dochodowe hobby. Przed wami Robin, która stoi przed swoim domem i studium tatuażu. Tak jest. I dzisiaj będziemy się kolejny raz w to bawić. E, ale tak o, ja bym chciała zobaczyć, jakie tu są te meetingi, bo właśnie chciałabym się dowiedzieć, jak to, że tak powiem, e, pracuje tutaj, tak? Dobra, to chodź zobaczymy. I kiedy są... I o, tutaj jest Inkemel. Gdzie to jest? Ale to chyba nie jest to. To, to nie... Tak, ale czy to jest ta dzielnica? Chwil... Dajcie mi chwilkę, ja sobie zobaczę. No tak, to jest ta dzielnica, więc będzie tutaj jakiś meeting. Zobaczmy. Kurczę, dlaczego ja tyle kasy muszę płacić za to, że chcę y, otworzyć ten salon? Nie wiem, ale na razie nie mamy żadnych punkcików. Kurczę, no. <laughs> Chciałabym, y, żeby to jakoś się rozwinęło. Nie wiem, może pan coś chce? O nie, same duchy chyba będą tutaj przychodzić. <laughs> O matko! I tutaj jeszcze jest ten. A czwarty musimy... O, ja cię kręcę. Yy, dobra, to może zmienimy stację na barok? <laughs> No, niech będzie blues. I tutaj będziemy tutaj... Ale dlaczego tu tylko same duchy przychodzą? Ej no! Bez kitu! Co ty gadasz? Dobra, i tutaj ustawiłam jakieś maskotki, wiecie, żeby sobie ludzie przychodzili i kupowali. E, nie wiem, czy tutaj można... E, tak. E, dobrze, plus pięćdziesiąt. Ja chcę mieć... Dobra, e, powitaj. Tak jest. Mam nadzieję, że się pani tutaj podoba. Jest dosyć mrocznie, ale wiecie, taki jest mój styl. No dobra. Okej, tutaj jeszcze się zapisujemy. Tutaj ta pani chyba wczoraj była. Tak mi się wydaje. Y, tutaj proszę. I też powitaj panią. Tak, tutaj. O! Dobra. A, powitaj. To możemy, że tak powiem, jeszcze coś otegować. Dobra. Kopnij? No chyba se jaja robisz. Dobra, tutaj y, ploteczki. Tutaj proszę też powitać. Jak się zdecydujecie, to proszę bardzo. Tak jest. Mamy własny biznes. No.
Yy, dobra, oni się chyba decydują dopiero. Ten pan też tu wczoraj był. Czy k-, przyjdzie ktoś tutaj żywy? No, robi się tutaj, że tak powiem, krypta. <laughs> O matko! A ten pan chce pipi, ale chyba nie będzie mu to dane. Yy... A może? Yy... De- to dedykacji? Nie, nie, z dedykacją. Nie, może... Kurczę, ja nie wiem jak to...
Saquinary.
Dobra, zaoferuj.
Larva.
Yy...
Pene.
O, tutaj proszę.
Jobao.
Nie podoba się wam cena? No nie, no przykro mi, ale nic nie jest za darmo. Więc wiecie. Dobra, chodź. Może coś ten. Wiecie. <laughs> Ona wygląda, jakby nie miała nic na sobie. Dobra, czy, czy to się spodoba? Czy będziemy zarabiać jakąś kasę, czy coś? Chyba nie. Albo nie wiem. Czy ktoś tu się zgłaś, zgłosi? E, pani zadowolona oczywiście. Także wiecie, będzie git. Tylko ja muszę pilnować tego czasu, żeby iść potem na ten jarmark, wiecie. Żeby zdążyć. Dobra, mamy tutaj dwój-, na dwójeczkę. Dlaczego oni tam ciągle chodzą? Ej, ale to nie jest dla... Y... Przepraszam bardzo, ale to nie jest publiczne. Dlaczego oni tutaj przychodzą? Ej, ale to, to jest tylko dla tych. Yy, nie, tutaj nie może być. O! Kiedy jest zamknięte. Ale ja przecież dawałam, że jest... Ja cię kręcę, ale jaja. Coś musiałam kliknąć. Dobra, niech będzie. No tutaj ktoś chce jeszcze coś? Czy to jest takie... Yy, dwieście pięćdziesiąt simoleonów jest nasz biznes wart. Dobra, i znamy tylko duchy.
<laughs>
<laughs> Ale jaja. No i co? Coś się nie podoba? O nie! Będziemy mieli fejle! Tak? No kurczę. Ale dlaczego? O nie!
Kurczę, ale nie, ja chcę iść na ten festiwal jeszcze. Znaczy, to nie jest festiwal, ale wiecie. Tu coś jest? No. Tu coś powinno być. Yy, gdzie tu jest? Dobra, ja nie wiem, ale chyba jestem jakaś ślepa, nie? Yy, tak jest. Nic nie widzę. Ale dobra, na razie sobie darujemy. Zamkniemy to. Yy, do widzenia Państwu. Ja chcę zobaczyć, gdzie jest ten meeting. Czy na minus, minus siedemdziesiąt to coś e, zarobiliśmy? Chyba tak. Ale dobra, sześć customerów, dobra. Ja się na razie tutaj uczę, więc chodźmy tutaj. Przecież mi się wydaje, że ten meeting nie jest tu, tylko bardziej tu. Tak mi się wydaje. Ale jest tutaj pustka. Więc czy to jest w muzeum? A może jest w jakimś tym? Zaraz zobaczmy. Dobra, jesteśmy w barze. Powiem wam, że wygląda on całkiem nieźle. Jak na jakąś budowlę z The Sims. No. Tylko nie ma tutaj takiego do śpiewania chyba. A nie, jest! Wow! No proszę, taki jazzowy klub, nie? No, ale y, gdzie jest meeting? Jest, dobra, mamy to. Ej, ja chcę to spróbować, nie? Tak. Boże, ja chcę zobaczyć, jak to się robi. Po, patrzcie, pojechaliśmy w miasto i to się od razu, że tak powiem, zrobiło, nie? Szkoda, że tylko dwa są. Facet, spadaj, my tu byliśmy. Ej, dlaczego nam zajęłeś miejsce? No, spadaj stąd.
Wabarani Zinze.
Dobra, z tego wuj. No, elegancko. Dlaczego ty jesteś taka smutna? No, po nocach kręcimy dzbany. <laughs> O, ktoś nas instruuje tu. Że, że niby jakiś taki kształt mamy, tak? Okej. Pani jakie coś zrobiła. Wow. Wiecie co, ja pamiętam, jak byłam dzieckiem i też na coś takiego chodziłam. Na... jak to się nazywa? Na ceramiczne te. I też robiłam wazony. Ale nie na takim kole chyba. Nie pamiętam, jak to wyglądało, ale wiem, że też na takie coś chodziłam i tutaj jest... No. <laughs> Jak to śmiesznie wygląda. Czy to jest ten facet z trailera? Chyba tak. <laughs> Jeszcze z tymi okularami. Jak <laughs> co on pokazuje? Jak, jakbym musi-, miała coś wyciągać z tego dzbana. <laughs> Albo jak mam ręce ten... Znaczy nie ja, tylko Robin. Tak, jak ma ręce <laughs> układać z tymi paznokciami. Też szlifuję tam, ale to długo zajmuje, nie? No, znaczy, wiadomo, no, nic długo nie, nie ten. Znaczy nic krótko nie zabiera. O kurcze. Eee. <laughs> Ma się ochotę zniszczyć to, ale nie będę już aż tak wredna. O matko, tu jakieś romanse się kroją? Może to jakaś pani ten, wiecie, że... Kurczę. Ale wie-, wiecie, że pusto tu jest dosyć. O, to możemy jeszcze ten? Tutaj zrobić? Wow, dorysować. Ej, to będzie dobre. To zrobimy, że tak powiem, jakiś wzór. Ej, fajnie, fajnie. I tutaj jeszcze polerujemy. Ale coś... O, mamy to. Wow! Dobra, weźmy to do naszego inwentarza. Kurczę, znowu on nam zajął. Świczkę nawet zrobił. Ty, jaki to jest skill? Kurczę. A, robienie potek. Ty... Okej, i że można mentorować na poziomie piątym. Dobra, ale jakoś tak pustka tutaj jest. Nikt chyba nie jest zainteresowany. Ale fajne. Ej, fajne to jest. Wiecie co, ja chyba będę używać tego w historycznym. Bo w epoce kamienia też robili przecież, y, różne takie dzbany. Wiem, bo oglądałam ostatnio program. Dobra, zrobię różowy taki. Wiecie, ale tu jest taka pustka, nikt nie jest zainteresowany tym. Nie wiem, może to się jakoś rozkręci czy coś. Ja mi się siku chce. Kurczę, ale ta spódniczka to jest taka króciutka, że może pupcie widać. Dobra, i co? A nie, bo to trzeba jeszcze do tej lodówki dać. O, Wow! Jak ładnie to wygląda. Dobra. Dobra, czy tu jest jakaś toaleta, bo my się zaraz posikamy. Tu jest. Dobra. A wszystkie reszty jest zategowane? Zamknięte jest. To jest chyba do dwudziestej drugiej. Szkoda. Dobra, i ja teraz swojego yy, wybranka serca mentoruję. Pff, Boże, jak to wygląda. Ej, ale powiem wam, że dosyć ciekawe. Także mamy kolejne coś, że tak powiem, odtegowane. Tak jest. Zrobiliśmy coś. Jeden z głównych tematów w tym dodatku. No dobra, byliśmy w toalecie. Tutaj nie możemy nic zjeść. No, ale od pierwszej. No to co, wrócimy do domu i coś tam zrobimy. No bo nie, czekaj. Ja wiem, gdzie pójdziemy. Do klubu jazzowego. Gdzie on jest? On tu gdzieś był. Tak, chodź tu. Zamówimy sobie jedzenie. Ładnie on wygląda. No muszę przyznać, że... Jak to? To oni już poszli? Dobra, ale powiem wam, że ładnie ten klub wygląda, naprawdę. E, dawno nie widziałam takiego budynku y, publicznego w tej grze, który mi się naprawdę spodoba. Jest scena i wiecie, ale mogliby na przykład rozwinąć tą karierę muzyka i w ogóle, co nie, że dodać coś innego. Wiem, że dużo ludzi pisało, że chcieliby zespoły, no zarąbiście by było. <laughs> Ale myślę, że to nie jest jeszcze chyba ten czas. Tak jest, ale dobra. Biegniemy sobie do domu i może jeszcze na chwilę otworzymy nasz salonik. Czy ja mogę w ogóle coś kupić do tego komputera? Do tego biznesu? Kurczę. Naprawdę? Że, że mogę do konkurencji? O matko. Dobra, tutaj mamy opinię klientów, więc może to, że tak powiem, odpiszemy na nie. Ciekawe. Mały biznes. Co tu jeszcze jest? Hmm. Dobra. To mi... No to mnie bardzo kusi, żeby ukraść pomysły. <laughs> Szopy są, są znane z tego, że, yy, że jakby to powiedzieć, kradną, tak?
Ale są to zwierzęta, które znaczą wybór drogi. Tak, ja o tym wiem, bo się dowiadywałam kiedyś. E, oznaczają, którą drogą iść. I pewnie dlatego w Pocahontas jest szopracz, bo ona y, nawet jak płynęła tą łódką, tak, to miała tam y, którą stronę wybrać. <laughs> No i wybrała tą krętą ścieżkę, a nie prostą, łatwiejszą, co nie? No, a ten szopracz był taki cute w tej bajce. Jedna z moich ulubionych bajek, definitywnie. Jakbym miała wysłać, wybrać księżniczki, to właśnie Pocahontas i Mulan i Arielka. No, otwieramy! Tylko dlaczego to aż tyle kosztuje? siedemdziesiąt pięć zawsze. Dlaczego? Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Ale dobra, tutaj obsługuj ten stół. Mm, co to jest? Aha, tutaj zatrudnij tatuażystę drugiego. No nie no. No chyba nie powiesz mi, że znowu jakieś duchy tu przyjdą. Jaja se ze mnie robisz? Czy tutaj w tej rozgrywce wszyscy są umarli? Co ty gadasz? I ty sobie jeszcze książkę z nudów y, czytasz? Dobrze, że nie siedzisz na pantopie. Znaczy tablecie. A, już zaczęłaś w telefonie sprawdzać króliczka. Dobra. Ty, a może ja przyjdę? Bo tutaj akurat na tym save'ie jestem ja. Znaczy moje alter ego, tak. Jest tutaj. No i Jaden jest, zakochaj się, tak. Yy, dobra, i tutaj powitaj. Proszę. Yy, co tu jeszcze jest?
Benja.
Różne ploteczki.
Ah,
O, bardzo mnie kusi.
Ifu Kemba.
Muszę, nie muszę ten, ale dobra. Powitaj.
Tombra.
No, będziemy tacy, że wiecie. Będziemy dawać ploteczki. No. Tylko czy oni się zastanawiają, czy co nad tymi... Ja mam... Nie mam marży. Jest pięćdziesiąt? Hmm. Dobra, na razie damy zerówkę, żeby nie było. No bo jesteśmy na razie, wiecie... Mm, takim małym biznesem to nie będę poddawać. Ja myślałam, że ogólnie tylko to. A tu się okazuje, że to razem i dlatego pewnie oni nie byli zadowoleni z moich usług. Ale ja bym chciała bardzo ten. Dlaczego to jest? I to nam bardzo słabo rośnie, powiem wam. No.
Kurczę, myślałam, że tu będzie więcej. No i pani pompki robi. Oczywiście. O, tutaj jeszcze ktoś, że tak powiem, yy, żyje. O, Marisol znowu przyszła. Dobra. Zobaczmy. Ale to chyba na tych wejściach się właśnie dostaje najwięcej. <laughs> Oh my god! Dzień dobry. No, coś się pani tutaj stało z nogami. A nie, przepraszam, duchy nie mają nóg. <laughs> Dobra, czy zaoferuj tatuaż? Mm. Dobra. Może... No dobra, niech będzie to. To jest chyba jakiś księżyc. Nie wiem, ale dobra. O, pani się tutaj ten... Zdecydowała jednak. Więc dobra, dajmy kwiata na ręce. Zapraszamy panią. Tak jest. Mam nadzieję, że mi się uda. A to co? Zrób jako pamiątkę. No nie. Wszystko teraz można zrobić jako pamiątkę, co mnie chyba dosyć bardzo denerwuje. O, to jest żona y, Marisol. Y, Avelyn, tak? To jest Avelyn? Avelyn też chce tatuaż? Kurczę. No, ja nimi ogrywałam ten dodatek ślubny, który jest bardzo zbagowany, tak jak reszta. <laughs> Dobra, lecimy.
Yelbo.
No, czy będziemy zadowoleni? Ale mamy już normalnie tą wprawę, już drugi normalnie poziom. Ciekawe, ile jest. Yy... A piątka?
Ray, Tafa, Ruxy, Mubna.
O, możemy potem jeszcze robić design tych tatuaży chyba. Tak mi się wydaje. Im większy... Cassandra jest stara? Wow. To naprawdę jest save duchów, nie? Ej, dlaczego go bijesz? Ty wredna... No ona ma tą wredną cechę. Ej, spadaj. Ej, nie bij go! To jest nasza maskotka, nasz znak rozpoznawczy. Tak. No dobra. Ale to długo trwa, bez kitu, nie? Kurczę, tylko nie zrób tego źle. Bo ja chcę mieć klientelę. Ty, ty masz chyba żonę albo wybrankę serca. Dlaczego ty do mnie dzwonisz? Hello? Yy, to nie tak powinno wyglądać. O nie, ona nam coś zepsuje. <gasps> Nawiedzony shop. Nie. I co, zadowolona jest? Tak? Jest zadowolona? Zapytaj o autograf.
Oh, Yuma.
No. Coś tu jeszcze jest? Yy, tutaj biznes mały.
No.
Rosie. Spabble.
Może podziel się małymi tymi.
Shuma.
O kurczę, co jest? Śmierdzę. Ale dlaczego? No nie, no. Dlaczego? Ja muszę się iść wykąpać. Znaczy tutaj się umyję zęby i ręce i zęby. O dobra, y, mamy klientelę kolejną. Y, kijże śmierdzimy. Ale co by pani tutaj dać? Może coś... Nie no, na, na głowie? Nie. Nie, nie, nie. Może na nodze. O, krowokwiata. A może delfina? O, delfina, tak. Poszła sobie. Nie. Nasz biznes upada. Dobra, trochę się do tego wujmy. No. Nie mogę wejść? Ja cię. Teraz chyba powinno być git. No chyba, że ja jako szefowa nie mogę tam iść. Mogę. Dobra, jako szefowa mogę. Okej, niech będzie. Ktoś jeszcze się zapisał. To jest takie wpisowe, nie? Aha, sweet focie. Dobrze, powitaj. Dobra, zróbmy jakiegoś tatua. Kurczę, wszędzie są ściany i ja nic nie widzę. No dobra. Pełno ludzi, powiem wam. Może ja kogoś zatrudnię? Ale nie, to jest za mały biznes, żeby kogoś tu mieć. Jeszcze muszę opłacać ludzi. No. Wiecie co, ja szczytuję to, bo chcę zobaczyć. Ym, chcę więcej zobaczyć. O, pan nieśmiały tutaj jest. Przyszedł w torebce. A, bo ja jej dałam tą aspirację. Dobra. Tak. Tylko to, to chyba... No, za daleko, że tak powiem jeszcze, ale tu? Mieliśmy dwudziestu, tylko że oni nie chcą nic, nie chcą nic ode mnie. Wpisują się i co? I nic, yy, gadają tylko. Dobra, mamy kolejnego klienta, tego pana z torebką, który się obawia ludzi i dlatego chodzi taki nieśmiały tutaj ten, da mu yy, rękaw, takie fale na ręce, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy będzie zadowolony? O, jest! Zadowolony jest! Elegancko, to ja muszę chyba chodzić do tych ludzi i oferować im te tatuaże. Tak mi się wydaje. O nie. Dobra. A, już poszedł sobie. A ta pani?
Mm, zaoferuj. O, mogę już ten kreować. Ej, to ja nie wiedziałam. A bo ja muszę im ten... Dobra, to fail z mojej strony. Muszę im oferować, bo sami to chyba tak nie bardzo. Ale okej, będę, będę wiedziała na przyszłość. Więc wiecie. Czy ktoś jeszcze tutaj przyjdzie? Nie, chyba nie, ale dobra, już wiem chyba, o co chodzi. Także w następnym odcineczku weźmiemy się za to bardziej i zobaczymy, jak to pójdzie. Może jeszcze parę potek zrobimy. I to by było na razie na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanko. Dajcie znać, czy wam się ten dodatek podoba, czy już go sobie ograliście. No dobra, dopiero chyba dwa dni, ale wiecie, zawsze, zawsze coś. I czy macie chętkę? Jakie są wasze opinie? Także dziękuję wam bardzo za oglądanko i do usłyszonka w następnym. Bye, bye!